Wyjścia centrali F P M plus można skonfigurować w taki so-, sposób, żeby współpracowały z systemami wentylacji i odcięć przeciwpożarowych oraz z bramami i kurtynami. Tutaj, ponieważ występują różne układy, e, połączeń do sterowania napędami, mamy przewidziane kilka typów wyjść pod konkretne funkcje związane z wentylacją, czy to wentylacją pożarową, czy wentylacją bytową. Podstawowym typem wyjść, wyjścia stosowanego do wentylacji jest wyjście typu siłownik lub siłownik, y, liniowy plus, siłownik liniowy minus. Są to wyjścia dedykowane do sterowania siłownikami. Siłownik liniowy plus, minus do siłownikami klap dymowych. Różnią się one tym od podstawowego wyjścia, czyli alarm pożarowy, że reagują również na rozkaz typu test, e, unieruchomienia napędów, służący do sprawdzenia tego, czy dana klapa dymowa czy klapa pożarowa prawidłowo działa i czy jest możliwe jej uruchomienie bez ogłaszania alarmu, tylko testowo podczas konserwacji. Kolejnym wyjściem związanym z sterowaniem i nadzorowaniem systemów wentylacji jest wyłączenie central wentylacji. Jest to wyjście, które jest aktywowane w momencie, kiedy jakakolwiek klapa odcinająca należąca czy też przypisana do danej centrali wentylacji jest zamknięta lub też z jakąkolwiek klapą nie ma komunikacji. Służy to zabezpieczeniu kanałów przed rozsadzeniem, bo może się zdarzyć, że klapy jeszcze nie zdążyły się otworzyć, albo na obiekcie nastąpił zanik zasilania, klapy się zamknęły, a zostanie uruchomiona centrala wentylacji, czyli zostanie uruchomiony wentylator. I w tym momencie następuje ryzyko nadmiernego wzrostu ciśnienia w kanale, no, rozsadzenia kanału albo uszkodzenia w inny sposób. Kolejnym wyjściem związanym z wentylacją jest sterowanie wentylatorem pożarowym, oddymiającym lub napowietrzającym. Wyjście to nazywa się wentylator z funkcją uszkodzenia. Od wyjścia typu alarm pożarowy różni je to, że wyjście tego typu reaguje na informację o uszkodzeniu zasilenia czterysta woltów. Służy to temu, żeby w razie uszkodzenia zasilania czterystu woltów lub też przełączenia źródła zasilania, wentylator został wyłączony fizycznie, stycznik w centrali czy też w, za-, w zasilaczu pożarowym został wyłączony, natomiast po powrocie napięcia zasilającego z-, uruchomienie wentylatorów następuje w tej samej sekwencji, w jakiej Wentylatory są uruchamiane w reakcji na rozkaz alarm pożarowy. Dzięki temu możemy uniknąć przeciążania kabli zasilających wentylatory lub też przeciążania nawet źródła zasilania, bo nie następuje tak duży udar prądowy, jak jest możliwy przy włączeniu jednoczesnym wszystkich urządzeń na obiekcie. Jeszcze dodatkową cechą wyjścia typu wentylator z funkcją uszkodzenia jest reagowanie na rozkaz wyłączenia wentylacji. W wytycznych dla systemów wentylacji opublikowanych przez C N B O P jest wymóg, aby na obiekcie były umieszczane przyciski wyłączenia wentylacji, które mogą być aktywowane przez straż pożarną podczas akcji ratowniczo-gaśniczej. Jeżeli dowodzący akcją uzna, że wentylatory spełniły swoją rolę, na przykład wentylatory oddymiające na parkingu podziemnym i w tym momencie jest wskazane, żeby je wyłączyć, bo przeszkadzają straży pożarnej, może aktywować wejście odpowiednie w centrali, a my w efekcie wyłączamy wentylator.